E, siemanczko, Miny Świry. Dzisiaj gwiezdny pokaz e, z miejscowości Nowa Wieś. Przepiękne rozlewisko, Drwęca tutaj płynie. A tutaj już takie niebo fajne, gwiazdki, delikatnie widać. I zaraz będzie piękny gwiezdny pokaz. Zobaczmy, jak G M wszystko pięknie oświetla. Red G M. Red by Wiesław Jaguś, jaki tutaj fajny chillaucik ma miejsce. Tutaj mamy nasz equipment. I tutaj G M motocykl, tutaj oto otóż jest. I zobaczmy jeszcze na te rozlewisko. I tutaj trzeba uważać. I tutaj jest te całe rozlewisko. No nie będziemy już tam wchodzić, bo już wchodziliśmy milion razy. I jeszcze wejdziemy na domek. Tutaj jest domek. Pizzę można zamówić i będzie pięknie. Kurde, jeszcze mnie chyba pokrzywy, nie? A widok jest po prostu przepięknie, przepięknie. I tutaj sobie podziwiamy. Tutaj zoom na rzekę. Dobra, pozdrawiam i do zobaczenia.